Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz, a przed wami kolejny Daily Newsy, tym razem przygotowany na 6 lipca 2020 roku. Zapraszam do oglądania. Chcecie wiedzieć, jakiego komputera będziecie potrzebowali do zagrania w Genshin Impact? Bez obaw, jak na całkiem ładną grę, Genshin nie wymaga jakiegoś high-endowego PC. Pewnie dlatego, że jest to cross-platformowa produkcja, która ma wyglądać tak samo ładnie na PC, na PlayStation 4 oraz na urządzeniach mobilnych. Rekomendowane wymagania sprzętowe dla PC-ów to i5 bądź lepszy procesor, 8 GB RAMów, grafika GTX 950, no i wersja wymaga również 10 do 15-20 GB wolnego miejsca. Taka ogólnikowa specyfikacja ma zapewnić płynną zabawę w Genshin Impact. 2 lipca ruszyła finałowa Closed Beta, która nie powinna trwać zbyt długo. Potem pewnie czeka nas kilka miesięcy przerwy, no i oficjalna premiera dla wszystkich. Genshin Impact wyjdzie globalnie od razu w anglojęzycznej wersji. Ashes of Creation zacznie znowu sprzedawać przedmioty kosmetyczne. W marcu zaprzestano sprzedaży takich przedmiotów, ale teraz podobno wszystko wróciło do normy i znów można zarabiać na wirtualnych itemkach. Dlatego w lipcu pewnie ruszy wszystko. Z waszej perspektywy może wyglądać to dziwnie, bo faktycznie tak jest. Gra zebrała swoje pieniądze podczas akcji crowdfundingowej, otrzymała spore wsparcie od inwestorów, a do tego jeszcze jest na dalekim etapie testów. No i nagle wchodzą przedmioty kosmetyczne, które będzie można kupić. Czy są jakieś inne informacje? Owszem, Ashes of Creation powiększy swoją pulę testerów w sierpniu. Jeżeli posiadacie paczkę Leader of Men, to będziecie mogli od przyszłego miesiąca sprawdzić Alpha One tego MMORPGa. Pod koniec lipca posiadacze paczki otrzymają e-mail z linkiem do pobrania gry oraz dalszymi instrukcjami. Więcej informacji znajdziecie na oficjalnej stronie gry. W sieci pojawił się gameplay z Hashashinem w roli głównej. Po raz pierwszy możemy zobaczyć, jak wygląda nowa klasa w Black Desert Online bezpośrednio w akcji. Większość graczy BDO, patrząc po komentarzach, jest zachwycona tym arabskim wojownikiem, który oprócz szybkich, efektownych ataków będzie mógł zwiększyć swoją szybkość ruchu oraz przywoływać burze piaskowe. Prince of Persia jak się patrzy. Podobno w tym tygodniu mamy otrzymać możliwość stworzenia Hashashina na naszym koncie, natomiast na serwery trafi pewnie w ciągu miesiąca. A wiecie, że 2 lipca Chińczycy dostali nową wersję Forsaken World zatytułowaną Forsaken World? Chińczycy jak to Chińczycy wzięli uznanego pecetowego MMORPG, odświeżyli rozgrywkę, ulepszyli grafikę, włożyli mnóstwo ułatwiaczy, no i zrobili z niego mobilny tytuł z możliwością grania na PC. Pod względem fabuły całość jest prequelem, wydarzenia dzieją się wiele lat przed historią znaną ze starego Forsaken World. Mamy też mniej ras i klas postaci i poza tym wszystko wygląda w miarę podobnie. Niestety na razie nie ma informacji, jakoby Forsaken World 2020 miał pojawić się na zachodnim rynku. Będziemy oczywiście trzymać rękę na pulsie, ale póki co nie róbcie sobie nadziei. 1 sierpnia na Steamie zadebiutuje Dragonlord Chronicles, nowy hack and slashowy projekt, który całymi garściami czerpie z takich tytułów jak Diablo czy Torchlight. Naszym głównym zadaniem będzie mordowanie potworów i zbieranie coraz lepszego sprzętu, chociaż nie zabraknie także innych aktywności. Twórcy zapowiadają wojny gildii, arenowe PvP, Solo dungeony, rozbudowane zadania w labiryntach oraz world bossy. Ale zanim się zainteresujecie, to poczekajcie. Dragonlord Chronicles ma też swoje drugie, mniej ciekawe dno. Gierka podobno wywodzi się z urządzeń mobilnych, a to, co dostaniemy na Steamie, będzie wersją przystosowaną pod PC-ty. Właśnie dlatego oprawa graficzna trochę odstaje od dzisiejszych standardów. Całość stworzyli Chińczycy, co zapewne skończy się autotrackerem lub czymś gorszym. Nie chcemy krakać, ale niestety jest to bardzo prawdopodobne. Model płatności oczywiście free to play. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!